Nowa gra Pokémon oznacza również nowy sposób na zdobywanie Shiny Pokémonów. W tym filmie pokażę wam najlepszą metodę na znajdywanie stworków w alternatywnych kolorach w Legends Z-A. Zanim w ogóle przystąpicie do polowania, możecie chcieć rozważyć zdobycie Shiny Charm. Zwykle szansa, że którykolwiek Pokémon będzie Shiny, wynosi 1 do 4096. Po otrzymaniu Shiny Charma ta szansa wynosi aż 1 do 1024. Przedmiot ten jest nagrodą za ukończenie wszystkich zadań od Mabel. Niektóre z nich mogą zająć trochę czasu, jak wypełnienie całego Pokédexu, zdobycie wszystkich kamieni do Mega Ewolucji, czy też, najgorsze ze wszystkich, wygranie 1000 walk z trenerami. To ostatnie może was kompletnie odstraszyć od próby ukończenia tych wyzwań. Po skończeniu gry miałem około 300 zwycięstw, ale znalazłem całkiem prostą metodę na ich farmienie. Zamiast łazić w strefach walk i aktywnie szukać nowych trenerów, co w moim przypadku kończyło się z około 30 zwycięstwami na jedną noc, istnieje sposób, który będzie wymagać od was nieskończenie mniej wysiłku mentalnego i skupienia. W Lumiose istnieją restauracje, w których możemy zakupić sobie walki. Osobiście polecam restaurację Lena, w której po zapłacie 3000 pokedolarów rozegramy 3 walki z trenerami posiadającymi po 2 Pokemony na 30 poziomach. Zakładam, że na tym etapie posiadacie Pokemony, które powinny sobie z nimi poradzić jednym ruchem, najlepiej takim, który się szybko aktywuje. Przypiszcie sobie ten ruch do przycisku A i tak wraz ze spustem ZL możecie walczyć, nie ruszając się z miejsca, przy użyciu jedynie dwóch przycisków. Po trzech skończonych bitwach spamujcie A, aby przedostać się przez tekst i ponownie rozpocząć kolejną porcję walk. Za każdym razem, jak je ukończycie, zostaniecie również uleczeni. Dodatkowo możecie przypisać sobie ZL do ZR i grać jednym Joy-Conem, aby zmaksymalizować wasze lenistwo. Nie musicie szczerze nawet się patrzeć na ekran. Sam ukończyłem w ten sposób już z 500 walk podczas oglądania seriali i anime. Jest to najbardziej leniwy sposób na ukończenie tego wyzwania, jaki znalazłem. Teraz jak macie swój Shiny Charm, albo jak ja, jeszcze go nie zdobyliście, bo trochę czasu to zajmuje, ale chcecie już zrobić film, możemy przystąpić do polowania na Shiny Pokemony. I ta czynność jest w tej grze bardzo prosta. Wystarczy wybrać sobie nasz cel, powiedzmy Pokemony robaki i duchy w strefie 15, przeteleportować się do kawiarni i zrobić to znowu, i znowu, i znowu, i znowu. Możecie się zastanawiać, czy nie powinienem sprawdzić, czy jakiś Shiny Pokémon się nie pojawił za każdym pojedynczym razem, kiedy to robię. Ale gra ta jest na tyle uprzejma, że jeżeli Shiny się pojawił, to łatwo nie zniknie. Dopiero po tym, jak wejdziemy z nim w walkę, lub go odstraszymy, lub pojawi się 10 nowych Shiny, wtedy 11., ostatnie miejsce jest wywalone w zapomnienie. Oznacza to, że możemy sobie spokojnie odświeżać mapę z 15 razy, po czym sprawdzamy, czy któryś z Pokémonów jest Shiny, bo tylko one przetrwają ponowne załadowanie się mapy, kiedy reszta stworków za każdym razem jest tworzona od nowa. Ta dzika strefa jest lekkim wyjątkiem, ponieważ ładujemy się w jej samym centrum. W większości innych przypadków trzeba wejść do środka i załadować Pokemony, na które polujemy, chyba że są one widoczne już z zewnątrz, ale wciąż jest to bardzo szybki proces. Znalezienie tego Shiny Gourgeista zajęło mi około 40 przeładowań terenu i mniej niż 10 minut bez Shiny Charma. Shiny Pokemony wydają z siebie również dźwięk.
Pamiętam, że słyszałem go podczas gry wielokrotnie, przechodząc obok tej jednej lokacji i nie miałem pojęcia, co go wydaje. Myślałem, że jest to jakiś wkurzający NPC, ale 40 godzin gry później uświadomiłem sobie, że był to Spinarak próbujący zwrócić na siebie moją uwagę. W każdym razie niech będzie to dowód, że Pokemony w tej grze są bardzo łaskawe. Dodatkowo Shiny mają w tej grze zwiększoną szansę na schwytanie, aby uniknąć nieprzyjemnych rozczarowań. Jakie Shiny wy już znaleźliście? Możecie mi dać znać w komentarzach. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.